Nad kierunkiem kolejnego wyjazdu długo rozmyślaliśmy, czy udać się w stronę ciepłego południa, a może przeciwnie, odwiedzić chłodną i wietrzną północ. W końcu stanęło pośrodku. Pojedziemy do Szwajcarii. W dzień wyjazdu budzi nas deszcz.
Mega leje. Jedziemy więc w klapkach, sandałach znaczy i pelerynach. Tak jeszcze nie było.
To niezły początek.
Dojazd pociągiem do Katowic o szóstej rano udaje się bezproblemowo.
Jesteśmy po pierwszej przesiadce. Teraz Katowice. No i spróbujemy się wbić do pociągu do Wiednia, czy to będzie proste. Na kolei nigdy nic nie jest proste z rowerem. Udało się jakimś cudem przesiąść. Ech, no więc żyjemy, jedziemy.
Ciekawy system numeracji miejsc w wagonie. Ręcznie przyczepiane karteczki przez czeską obsługę pociągu.
Udało nam się dojechać do Wiednia. Jesteśmy na dworcu. Jest e, wszystko dobrze i się udało, więc jest ok. Teraz czekamy na następny pociąg.
No właśnie, czekamy na następny pociąg, a nie wiem, czy coś robić zamiast tego. No siedzieć, siedzieć to półtorej godziny też bez sensu. Gdzieś jechać też może jest bez sensu za daleko. Pomyślimy. Czekamy na pociąg, więc się kręcimy trochę w okolicach dworca głównego, centralnego w Wiedniu. Pogoda nawet spoko, chociaż się wydaje, że jest brzydko. No jest brzydko, nie ma słońca. Ale jest ciepło.
W oczekiwaniu na pociąg zwiedzamy najbliższe okolice głównego dworca w Wiedniu. I następna przesiadka zaliczona. Koleje austriackie jak zwykle nie zawodzą. Jedzie się super wygodnie.
Jedziemy już dziesięć, dziesięć godzin ponad. Fajnie, żeby było kończyć ten odcinek. No i kończymy go za chwilę, bo za pół godziny już jesteśmy w Salzburgu. Ale jest to ciężkie. Witamy w Salzburgu.
Nocujemy w agroturystyce pod Salzburgiem. Jedyny otwarty o tej porze sklep znajduje się na stacji paliw. Jesteśmy już zmęczeni po całym dniu podróży. W miasteczku trwa lokalny festyn. Długie ławy i stoły rozłożone na rynku w stylu, który kojarzy się z Bawarią. Gwar i orkiestra grająca szlagiery.
Spędziliśmy w pociągu jedenaście godzin, no to było męczące, ale udało się dojechać pod Salzburg. Na horyzoncie rozciągają się już wielkie góry. Więc jutro jedziemy w trasę, zobaczymy, co z tego wyniknie, czy coś z tego wyniknie. Pogoda no nie ma, jest jeszcze upalna, wieczory są chłodne, ale z czasem ma się poprawić. Rano padało, no a poza tym jesteśmy w górach.
No, jesteśmy w górach, więc...
Zobaczymy, co będzie jutro. No więc jedziemy!
Czas ruszyć w trasę. Od początku pogoda niezbyt dopisuje. Jak się później okaże, deszczowe dni staną się niestety normą na tej wyprawie.
Jesteśmy w Salzburgu, który nie odpuszcza deszczem, a właściwie deszcz nie odpuszcza temu miastu. Pada, od rana pada, trochę przestawało, ale znowu pada, więc się ukryliśmy pod zabytkowym, mozarckim podcieniem. O, o. I właśnie się rozpadało. Ej.
Zaczynamy od Salzburga. Niestety zwiedzania nie było. Deszcz pokrzyżował te plany. Miasto zaskoczyło nas tym, że leży w górach, jakoś tego nie przewidzieliśmy, i jest przedzielone na dwie części wielką skałą, przez którą da się przejechać tylko tunelem.
Ale miejscowa. Fajny tunel. Jak jakaś grota solna. Salzburg, sól. Ma to sens.
Bardzo szybko przekraczamy granicę austriacko-niemiecką i jedziemy na zachód. Najpierw trasą rowerową D jedenaście, a potem mało uczęszczanymi drogami. Od razu witają nas strome wzniesienia.
Boże. A to dopiero pierwszy dzień. Masakra. Mamy chyba kilometrowy podjazd pod bardzo dużą górę. No nie jest łatwo, ale tu odkryłem, że niektórzy tu polegli chyba na tej górce, no bo tu są takie o krzyże, o trumno, tablice z nazwiskami ludzi zmarłych.
Nie dziwne. Na początku pogoda była bardzo zła, było zimno, padało w Salzburgu, to już wiadomo. Potem z kolei poprawiła się pogoda, ale zaczęło tak wiać i oczywiście jechaliśmy pod wiatr. No a teraz już trochę jest lepiej i ładniej.
Ale wiatr dalej wieje.
No i no i udało się dojechać nad naprawdę piękne jezioro. Się nazywa Chiemsee, Chiemsee, prawie jak kimchi. Jest piękne.
Naszym celem tego dnia jest polecone przez znajomych jezioro Chiemsee. Udaje nam się tam dotrzeć wieczorem. Pierwszy raz nie wskakujemy od razu do wody, bo po prostu jest za chłodno.
Jutro zamierzamy się tam wykąpać. No cały czas pod wiatr. Co za dzień. Na nocleg zostało dwa kilometry. Ostatnia straszna podgórka. Duże góry. I duży wiatr.
Rano robimy trochę zbyt duże zakupy, przez co później mamy problem ze spakowaniem się do sakw.
Jesteśmy znowu nad naszym jeziorkiem, którym byliśmy wczoraj wieczorem. Pogoda nie wygląda na plażową, ale jest nawet ciepło. Jest całkiem miło. Dzisiaj przed nami jeszcze jakieś sześćdziesiąt kilometrów. No i po dużych górach, więc... Hmm.
Pływamy w Chiemsee.
Fajnie jest nad jeziorem?
Chiemsee. Jest fajnie, tylko trzeba wchodzić z kamerą nad wodą, o tak.
No właśnie, to jest takie głupie trochę w tych nagrywanych wycieczkach. Wszyscy ci youtuberzy muszą się tak męczyć z tymi kamerami, to o tym nie mówią wam o tym.
Nie to odda. O.
Ale to jest niestety bardzo męczące. No.
Pogoda zmienna. Raz pada, raz wychodzi słońce. Podczas podjazdów gorąco, na zjazdach zimno.
Znowu pod wiatr i znowu pod górę. Czy to był dobry pomysł tu jechać?
Jak widać na filmie, dzień jest ponury, a i na trasie szczególnych atrakcji brak. Ot typowy odcinek tranzytowy, żeby się przemieścić z punktu A do punktu B. Takie dni na wyjazdach rowerowych też są normalne. Niektóre niemieckie miasteczka, jak chociażby to, są niezwykle urokliwe.
Jest już godzina prawie osiemnasta. Jedzie się jak po grudzie. Ciężko. Cały czas wiatr. Szukam jakiegoś noclegu, bo wygląda to trochę słabo. W zasadzie to kempingu. Ładne widoczki.
Ostatecznie późnym popołudniem docieramy na kemping, gdzie spędzamy pierwszą noc pod namiotem. Nie zapomnijcie zostawić suba i kliknijcie w dzwoneczek, żeby wiedzieć, kiedy pojawi się nowy film. Łapkę w górę i komentarz też doceniamy. Trzymajcie się, cześć!